A tutaj taka ławeczka, która troszkę zmieniła nawet bieg świata. Proszę bardzo, w Krakowie sobie siedzieli dwaj panowie. Zaraz wam powiem jacy. To był Stefan Banach i Oto Nikodem. Matematycy dyskutowali, to byli młodzi ludzie wtedy, na temat matematyki, macierzy i innych rzeczy. I napotkał ich Hugo Steinhaus, doktor, który właśnie Banacha odkrył i tego młodego naukowca zaprosił do współpracy. To była tak zwana później kawiarnia lwowska, szkoła lwowska. Steinhaus skończył we Wrocławiu, matematyka wrocławska. Tam jest pochowany. A tutaj to nie będę mówił, poczytajcie więcej.